Na moim kanale. Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku, jak to mówią, gramy w Minecrafcika. Oczywiście wpadajcie też na Minecrafta, polecam grę Minecraft oczywiście. Jest jedna z najlepszych gier na świecie. A jutro nie wiem, czy będę miał czas nagrać z Minecrafta, ponieważ że to bardzo długo będzie jutrzejszy dzień, będę musiał się wybrać <clears throat> w dane miejsce i tak w ogóle będę musiał. To będzie trochę trudne, żeby mieć czas na to, aby był film. Oczywiście postaram się jak najbardziej, aby był odcineczek z Minecrafta po raz 50. Ale na początku chodźmy spać. A, zapomniałam o jednej rzeczy, ale już mi się ją przypomniało. Jo przypomniała się mi. Najpierw musimy coś sprawdzić. Czekajcie. To oczywiście nie na kreatywie, bo ja zawsze zapominam. Oj. Niechcący. A ty przetrwaj. O nie. A to trudniutko. Ale idziemy na początku spać. O, ponieważ to jest też dla mnie trzeba iść spać. I taki jeden dzień, <clears throat> może dwa, spędzić jakoś czas. O, widać, że moje malutkie tutaj są. Witajcie. Ja oczywiście muszę karmić zawsze. Oj, co? Ojejku. Coś się ważnego stało. Dobrze, będziemy mieli dwie, ale to co się stało? Czekajcie. Musimy chyba kogoś tutaj nakarmić. Cześć! Cześć! Ty lubisz nasiona. No. I w dzisiejszym odcineczku... Ej! Odczep się ode mnie. W dzisiejszym odcineczku... Oj. W dzisiejszym odcineczku... Ten odcineczek oczywiście będzie się nazywał Dzień z Minecrafta po raz trzeci. <clears throat> Oj, ja bardzo... Ojej, przepraszam. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Ja cię bardzo przepraszam. Kurko, kurko, ja cię bardzo przepraszam, ja ci to chcę dać. Kurko. O, są dwie. A ty? Ja cię chyba karmiłem. Dobra. Nie mogę jej nakarmić, widzicie. Taki jest żywot mój, że codziennie muszę chodzić i zbierać rzeczy. Ojejku, przepraszam. Chodź. Chodź bardzo, chodź, ja cię przepraszam. Przepraszam cię. O kurczę. Dobra, czekajcie, pyk, dobra. Ona zamieni. Nie no, ale... Teklu. O, chodź. Chodź, chodź, chodź. Patrz, co ci tam. No patrz, jestem twoim ulubieńcem. Nie wiem, kim ja jestem najbardziej ulubieńcem. Mam dwie, które chcę nakarmić. O, będę mieli malutką. No, gdzieś. Dobra, to będzie... Ojejku! Przepraszam was. No, będziecie takimi małymi kurkami, które od zawsze będę zwiedzać, tak? Dziękuję wam. Teraz na spokojnie możecie iść se. Kureczki. Dwie kureczki przyszły do mojego domu. Ojejku! Oj. Niestety jesteś tylko jedna. Chodź. Patrz, co ci dam. No. Niestety została mi tylko jedna. Się bardzo boję. Została mi tylko jedna. Oj, ale jedną będę się ładnie czuł jedną. Oczywiście będziemy tej jednej, musimy tą małą wspierać. Bo ta mała niestety też może zginąć w każdym bądź razie. Patrz co mam, patrz co mam, kureczko. Kureczko! Mam twoje ulubione nasionko.
Oj, oż kurde. Kureczki, cip, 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 cip. No nie ma już kureczek, no. Na tym odcinku niestety musieliście być zasmuceni. I to bardzo. Niestety zabiłem jedną, która była ostatnia. Moim zdaniem nie będzie ostatnia. O! Jednak nie jest ostatnia. Mamy i chyba przedostatnią. No chodź, chodź, tam ci tu, tam ci tu. Tym nakierować ją muszę. To czekaj, malutka. Czekaj chwilę. Muszę nakarmić moje. Chodź. Oj, przepraszam, chodź. Ty, chodź, chodź, chodź. Ej. Dziś trochę smutny odcineczek. Chodźcie. Wiesz, przecież nic wam nie zrobię. Kurka. O mój Boże, jaki u mnie jakby jest wiatr. Jeśli u was też jest taki mocny wiatr, to nie zapomnijcie, a w ogóle zapomniałem, nie zapomnijcie zrobić suba z dzwoneczkiem, subskrypcję, to się rozwija mój kanał. Blisko jesteśmy 16 subskrybentów. A widać, ktoś tu też ciągle chodzi. Nie interesujmy się tym zbytnio. Ale chciałem wam powiedzieć, że moje kurki były dobre dla kurek. I mój zet kurki jest tylko taki, że muszę dla nich dawać jedzonko. Ale w tym odcineczku... Oj, mordeczko. No chodź, ale chodź. No, już nie jesteś skierowana na mój podwieczorek, co?
Widać, że nie. <clears throat> Dobra, jak wiecie, już mamy bardzo dużo ich. 36. Gdzie 30 jest bardzo mocną liczbą. Co będziemy mogli upiec? Znaczy nic nie będziemy mogli upiec, ale <clears throat> za to pójdźmy sobie na chwilę na górę. Musimy oczywiście wziąć kreatywny, bo chciałem coś wam powiedzieć. Chciałbym coś wam powiedzieć, że będzie bardzo dla mnie potrzebne, bo wiecie, że ten kanał już trwa dosyć długo, co nie? I że to wszystko, co ja do tej pory miałem, dla mnie to było coś niemożliwego. Do tej pory co, osiągnąłem 15 subskrybentów. Nie mogę uwierzyć, że kilka ludzi lubi serię z Minecrafta. I napiszcie w komentarzu, jeśli będą otwarte komentarze. <clears throat> Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, aby jeszcze trwała ta seria aż do 2 miesięcy. Bo staram się robić tą serię tak, aż mi się ona znudzi. Bo ja nie lubię tak, wiecie, siedzieć ciągle przed telefonem i... Bo ja gram na telefonie. Nie chcę oczywiście grać tylko na telefonie. Ale też lubię z wami pogadać o takich różnych sprawach, wiecie. Takich kozackich. To nie. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie mnie. Przypnę wam serduszko. I jak będą otwarte komentarze, napiszcie, czy mnie lubicie. Jakby też tam z mojej strony jesteście bardzo, ale to bardzo, bardzo dla mnie ważni.
No ja was oczywiście, jakby ktoś pytał, to oczywiście was lubię. Jesteście moimi najlepszymi kumplami. A kumple się lubią, tak, mordeczki. Czy to nie jest prawda, że my się lubimy? Czy to nie jest takie fajne, że mogę z wami spędzać dużo czasu i że podoba wam się ta seria? Jeśli się zapytacie, czemu ta seria nadal jest, to chciałem powiedzieć, że dużo chcę osiągnąć z Minecrafta. To jest moim wielkim marzeniem, aby osiągnąć coś z Minecrafta. Coś, co jest dla mnie bardzo, bardzo miłe, potrzebne. I właśnie przez Minecrafta sprawiam se wiele, wiele innych radości. Tylko jak radość, robienie dziwnych rzeczy w Minecrafcie i ufanie dla ludzi. To jest... Ufanie dla ludzi nie tylko znaczy dlatego, że o, ten gościu da mi cukierkę i pójdę z nim do domu po więcej cukierków. <laughs> Ale też chcę, abyście byli ze mną na zawsze. Już. I napiszcie w komentarzu, czy mnie lubicie. Napiszcie, jeśli mnie lubicie, napiszcie w komentarzu, że mnie lubicie. Przypnę wam serduszko. Oczywiście będę sprawdzał wyniki. Kto najbardziej mnie lubi, a kto mnie nie lubi. <clears throat> Jest też taka liczba jak średnio. Liczba średnio to znaczy, że średnio na jeża. Średnio na jeża oznacza to, że bardzo średnio, choć szczęśliwie? Coś takiego, bardzo, bardzo szczero. Ja wiem, że mnie bardzo lubicie, ale też dla mnie też jest ważne zaufanie. Dla mnie jest ważne też zaufanie, żebym tam po kątach nie mówił, o, ty mnie na pewno lubisz, lub coś takiego.
Nie ma takiego czegoś jak ty mnie lubisz, jesteś fajny. Nie ma takiego czegoś. Ale jest też takie coś, zaufanie. I zaufanie jest po to, aby po przyjacielsku porozmawiać z kumplem, którego dobrze znacie, i nie wyśmiewać się z jego kolegów. I oczywiście też się przyznam, ale mam kolegów. Się w komentarzu, czy mam dziewczynę, nie mam dziewczyny. XD, kto by pytał youtubersko po dziewczynę. Dużo youtuberów ma dziewczynę, ale ja nie chcę. Na razie. Oczywiście jak będę pełnoletni, już będę miał pewnie. Ale to, co mi na razie daje YouTube, to jest bardzo, bardzo... Ja to wam nie wytłumaczę, bo YouTube jest najekstremalnym życiem. Daje mi się po prostu siły Minecraft. Lubię Minecraft dlatego, że Minecraft ma do mnie zaufanie, że jestem hardcorem w Minecraft i że bardzo dużo osób, nie wiem jak wy, lubi mnie oglądać. Lubimy pewnie oglądać dlatego, że robię jakieś dziwne sposoby w Minecrafcie. Oczywiście nie zajmuję się żadnymi wersjami jak Gplay, bo powiem wam, że Gplaya też się oglądało. Gplay był też bardzo oglądany. Ale powiem wam, że za niedługo będzie nasz 400. Już jest chyba 400. I wtedy dojdzie nasz nowy uczestnik, który jakby nie wiem, czy będzie chciał powiedzieć swojego imienia, ale to może być naprawdę. Mogę się widzieć z takim gościem jak mój kolega. A mój kolega ma, ponieważ tyle samo lat co ja. Jakby jeden raz powiedziałem, ile mam lat, ale na moim odcineczku zbytnio nie jestem przygotowany na mówienie swego, że ile mam lat. Chyba że chodzi o zaufanie.
Szczero, ale to tak szczero bardzo bym powiedział. Nie pytajcie się o nazwisko, dobrze? Fart po prostu jeden jest tylko fart, że mamy kombinację, która nam wiele dużo daje. Kombinacja numer 2. Ja mam kombinację numer 2. Zapytacie się, jaka to jest kombinacja. Ponieważ moja kombinacja na YouTube było nie jakby powiedzenia swojego najpierw imienia, bo oczywiście mam Michał na imię, ale nazwiska ponoć się nie mówi. Czy wiecie już nazwisko sławnego, jednego z najsławniejszych youtuberów na świecie, czyli Friza? Bardzo dużo osób wie, jak ma na nazwisko. I bardzo dużo osób <laughs> myśli, że właśnie taki Friz oznacza całe jego życie. I ten film będzie trwał 25 minut. To jeszcze na spokojnie będziemy mieli 5 minut na pogaduszki. Kto lubi pogaduszki, ten zostawi łapkę w górę. Jeśli Wam się podobał ten film, zostawcie łapkę w górę, po czym zasubskrybujcie mój kanał i dajcie dzwoneczek. To, o co mi bardzo dużo daje <clears throat> na rozwijanie mojego kanału. Chyba chcecie, żeby mój kanał się rozwijał. Wiem, że tak. Wiem, że tak. Chcecie filmy z Minecrafta? Wiem, że tak. Wiem, czego wy chcecie, czego nie chcecie. Dlatego właśnie wybieram serię. Seria z Minecrafcie 2 powróci za rok. A seria w Minecrafcie taka normalnie powróci. No teraz jest ta. A za rok będzie nowa seria w Minecrafcie. Z tego, co się teraz dowiedziałem, to przeczuję, że ty, mordeczko, dasz mi subskrybenta, łapkę w górę oraz dzwoneczek. To, co mi da w dziele, ale też zostawcie dla mojej papuszki subiczka, bo moja papuszka za 2 dni będzie w moim domu za szczerość, ponieważ moja papuszka będzie sama, była sama A teraz ma nowy dom. Tam, gdzie papugarnia była, to teraz jest przeprowadzana kompilacja taka dla osób starszych. Jakieś zespoły tam są. I w papugarni oczywiście można przyjechać w każdym bądź razie, tylko dziś papugarnia była zamknięta. Kto był dziś w papugarni, to możliwe, że się pomyliłem. Bo dziś jest niedziela, tak? To wiadomo, że w niedzielę chyba są otwarte papugarnie. <clears throat> Ale w każdym bądź razie wiem, że są przeprowadzane jakieś tam zespoły dla osób starszych. Wiem o tym, bo dużo słyszałam o takich rzeczach, że papugarnie nie są tylko dlatego, aby przyjeżdżać do papuszek i sprawdzać, jak się mają, tylko papugarnia jest też po to, aby też tam, wiecie, no ta sala papugarni jest 8-metrowa. No i 8-metrowa jest wielka. Nie? I o tym bardzo dobrze ja wiem i wy pewnie, że papugarnia jest fajna. Przyznam, że też byłem w papugarni chyba dwa razy lub coś takiego, ale papuga mi siadła normalnie na szyję. A więc to, co widzieliście w moim odcineczku na moim kanale. A więc widzimy się w kolejnym odcineczku. Na razie. Cześć.